Polski aktor Andrzej Baranowski zmarł 8 października 2024 roku w wieku 73 lat. Był jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów telewizyjnych w Polsce, szczególnie dzięki rolom w popularnych serialach, takich jak M jak Miłość i KoronaKrólów. W ostatnich latach zagrał również w hicie Polsatu RodzinaNaMaxa, gdzie wcielił się w postać Ryszarda. Jego kariera sceniczna i ekranowa przyniosła mu uznanie i sympatię widzów. Agencja JMC Studios, którą aktor współpracował, potwierdziła wiadomość o jego śmierci. W swoim oświadczeniu opisali Baranowskiego jako osobę zawsze pełną humoru, ciepła i optymizmu, nawet pomimo walki z chorobą. Szczegóły dotyczące choroby nie zostały podane do wiadomości publicznej, jednak aktor pozostawał aktywny zawodowo do samego końca, co świadczy o jego determinacji i miłości do zawodu. Bliski przyjaciel aktora, Ryszard Jabłoński, podkreślił, że śmierć Baranowskiego jest wielką stratą nie tylko dla niego osobiście, ale i dla całego środowiska teatralnego i filmowego w Polsce. Razem pracowali nad wieloma projektami, które pozostaną ważnym dziedzictwem polskiej kultury. Baranowski, mimo trudności, zawsze stawiał pracę na pierwszym miejscu, a jego wkład w polską sztukę jest nieoceniony.